Elzab Cube Online raport miesięczny. Wchodzimy w menu tą kropeczką drugi przycisk z lewej skrajnej strony. Następnie potwierdzamy w raporty kwadracikiem. Następnie wybieramy trzecią pozycję okresowe. I tu jest pytanie, czy wydrukować łączny, czy szczegółowy. Szczegółowy to jest z rozbiciem na każdy dzień, łączny to jest pełna kwota za dany miesiąc. Ja wybieram łączny. Następnie mamy pytanie miesięczny, podajemy miesiąc, zatwierdzając kwadracikiem. Raport miesięczny wydrukowany. Wracamy do menu kółeczkiem.